Cześć. Ja kontaktowałem I P N, Instytut Pamięci Narodowej, który teraz szefował niedawno, znaczy, no Instytut Pamięci Narodowej kontaktowałem drogą e-mail, aby skrytykować, że pisali, że zbrodniarz nazistowski, który został wydany dla komunistów w P R L przez zachodnie armie kapitalistyczne, że, że to była sprawiedliwość. Ja pamiętam, że I P N niedawno temu to było, cholera, cała historyka związana z tą dyskusją z Instytutem Pamięci Narodowej. Nie mogę jej znaleźć w wyszukiwarce mojego amerykańskiego konta Outlook. Nie mogę znaleźć teraz. Może kiedyś znajdę. Ale to chodzi o to, że jakieś może dwa lata temu czy coś Instytut Pamięci Narodowej napisał do mnie, że system komunistyczny, który robił P R L, był wielki, szanowany układ, uznany na całym świecie. A ja krytykowałem ich, że to, to nie jest możliwe, że komuna mogła wyrobić prawdziwą sprawiedliwość dla zbrodniarza nazistowskiego, który atakował Polaków na terenach Polski w drugiej wojnie światowej. My w rodzinie krytykujemy komunę i widzimy w U S A i Anglii i tych innych zachodnich krajach przychylność historyczną do komuny. Więc nie mogę teraz dobrze pamiętać, kiedy to było, że Instytut Pamięci Narodowej bronił komunę i wychwalał komunę drogą e-mailową do mnie za uznany na całym świecie system komunistyczny, znaczy reklama. I to nie był nigdy uznany na całym świecie system. Jednostki polskie krytykują do dzisiejszego dnia ten system komuny, to jest rewolucyjny, zbrodniarski I robił tortury niesłychane. Więc Instytut Pamięci Narodowej bronił komuny jeszcze niedawno temu przez e-mail personalny do mojego konta e-mail. Całkiem możliwe, że Nawrocki był szefem wtedy I P N-u, jak to się wydarzyło. I żeby przywrócić ten temat, to sprawiedliwość dla nazisty, co mordował w Polsce, tylko można wykonać w ustroju kapitalistycznym. W taki sposób, żeby to było sprawiedliwość. Więc to był błąd, żeby wyrzucić nazisty do komunistów i myśleć, że oni w jakiś sposób będą w stanie zrobić wyższą sprawiedliwość. Bo to jest absolutnie niemożliwe, bo oni są wariaci, komuniści, zbrodniarze. To nie jest możliwe, że, że, że oni mogą jakąś sprawiedliwość zrobić. Więc I P N jakieś może dwa lata temu, czy trzy, atakował wolny świat kapitalistyczny Polski i bronił komuny. Personalnym e-mailem do mnie. I to też jest straszne, że wyszukiwarka na Outlooku tak strasznie źle funkcjonuje, jak się próbuje odkryć swoje stare korespondencje. Chyba musimy uczyć się drukować na maszynach bardziej. Niech żyje Polska!